Tak? Życzenie, życzenie pierwsze. No. Wszystkiego najlepszego. Jedno życzenie. Wiemy jakie.
Nie, brak mi słów, świeczki w oczach. No zaskoczyliście mnie niesamowicie. Miałem dzisiaj gości domowych już, nie?
No.
Ten, ale tego bym się nie spodziewał. No, usłyszałem Małgorzatę. Dobra, facet. Opanuj się. Teraz tak myślę nad tym wszystkim, bo właśnie nadchodzą, mam dzisiaj urodziny i czytam przy okazji właśnie wszystkie życzenia. Mało tego, zobaczyłem zrzutkę, co prawda nie chcę tam zaglądać na dzień dzisiejszy, bo nie spodziewałem się tego. Chciałbym serdecznie, z całego serca podziękować wszystkim ludziom, którzy cokolwiek zrobili w tym kierunku, począwszy od komentarza, począwszy od udostępnienia. Nie mówię już o pieniądzach. I naprawdę, czy jest to złotówka, czy jest to 500 złotych, bo widziałem, nie zaglądam, ale widziałem, dlatego że ktoś no, przekazał screena mi tutaj, jak to wygląda. Wybaczcie, jestem wzruszony. Jestem człowiekiem twardym, ale w takich sytuacjach nie potrafię się wstrzymać na dzień dzisiejszy, więc proszę wybaczyć głos i wszystko po kolei. Wszyscy jesteście dla mnie ważni. Ja też. Były sytuacje, tak jak tłumaczyłem, może nie wiem, tam było dużo ludzi wie, nie wie. Były momenty, gdzie ja leżąc potrafiłem zarobić sam na siebie i było ok. I ja również pieniążki przekazywałem przeróżnych, anonimowo, podpisywałem się Zbychu i to, i tamto, i siamto. Wiem, jakie to jest wspaniałe uczucie, a dla mnie to już jest, no tak jak sami widzicie, jeszcze ten świat i na tym świecie, na tej naszej kuli ziemskiej są ludzie z dobrym sercem. Miałem do czynienia z przeróżnymi ludźmi, myślałem, że jest źle. Oczywiście jest źle, ale są ludzie, którym jeszcze na drugim człowieku zależy. Dziękuję za to serdecznie, z całego serca. Jeżeli mi się uda, będziemy wszystko informować, wszystkich, szczególnie tych, którzy są tym zainteresowani, na co zostały te pieniądze wydane, a na pewno nie pójdzie ani jeden grosz na nic. Na nic. Jeżeli cośkolwiek będzie zrobione, zostaniecie poinformowani, żebyście wiedzieli, że jest to czy tamto. Od tego są tutaj właśnie pan Dawid, pani Małgorzata i osoby towarzyszące im, którzy mi tutaj pomagają, ludzie, którzy są całkowicie z zewnątrz, którzy się tym wszystkim zainteresowali i będziecie wiedzieli co i jak. Nie pójdą pieniądze na żadne moje używki, na żadne moje, jakie tam brońcie, Panie Boże, tylko wszystko zostanie wykorzystane w dobrym celu. I wy o tym będziecie wiedzieć. Dziękuję ślicznie. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, naprawdę wszystkich.